I się wykichało trochę auto. Znowu nie działa. Prawie się ugotował.
Ciepła woda jest.
Właśnie jedziemy na ciepłe źródła, na kalameny. No i co? I się wykichało trochę auto.
Co no, myślę, że
Jedziemy dalej?
tak.
Jesteś tego pewien?
Naprawione.
Cześć, dzień dobry. Jesteśmy na Kalamenach, na Słowacji. Przyjechaliśmy tu wczoraj wieczorem. Jako ostatni chyba żeśmy znaleźli w miarę miejsce. Stoimy ładnie zaparkowani i jest wszystko w porządku.
Drogę troszkę poprawili. Połatali te największe dziury.
Poprawili trochę drogę. Tak, Paweł?
Tak, tą dojazdową już tutaj na samo miejsce. 2 miesiące temu była tragedia. Były takie dziurska, że praktycznie nie dało się z przyczepą przejechać. A wczoraj żeśmy elegancko przejechali. Nie jest to jakaś super droga, ale da się normalnie w miarę przejechać.
Idziemy teraz nad wodospad, zobaczyć, jak to tam wygląda i obalić parę mitów. Jak to tam jest naprawdę. A jeszcze mieliśmy przygodę jadąc tutaj. Trochę nam się auto zepsuło i była opcja, że tu nie dojedziemy i wrócimy do domu.
Ale my się nie poddajemy. Tak, nie poddajemy się. Takie przeciwności to my pokonujemy od razu, bez zastanowienia.
Także idziemy.
Słyszeliśmy różne opinie na jego temat, ale jest naprawdę ładnie położony. Szliśmy tutaj 3 kilometry. Zrobiliśmy sobie pieszą wycieczkę i warto było. Co jak co, ale pogoda nam dopisała. Dopisała nam pogoda, słoneczko świeci, jest super, cieplutko. Droga bardzo fajna. Fajny spacerek, nie?
Tak. Przydatny. <laughs>
Na przewietrzenie umysłu.
Taki poranny rozruch.
Także można się przejść. I szliśmy tutaj 3 kilometry, ale
3 km na nogach. Samochodem pokazywało coś ponad 3 km.
także szybciutko się tu idzie.
No ale no, 20 minut. <clears throat> W sumie to nie wiem, czy było to 3 km. Chyba nawet nie.
Także jak już coś, to polecamy w Kalamenach ten wodospadzik odwiedzić. Śliczne miejsce, bardzo urokliwe. Bardzo łatwy dostęp do niego.
Tak, nie ma zbyt dużo ludzi. Mały parking na osobówkę jest bez problemu.
Także pozdrawiamy. I po południu idziemy się kąpać.
Tak, na termalne źródła.
O ile tam wejdziemy. Się zmieścimy.
No.
Nie wiem, czy się zmieścimy.
Obłożenie jest duże. No, Polacy mają święto, więc świętują je za granicą. <laughs>
Nazjeżdżało się dużo ekip, bardzo fajnie. Poznaliśmy dużo nowych ludzi. Wczoraj nawet mieliśmy wieczorek integracyjny.
Tak, zapoznawczy taki.
Tak?
No, świetnie spędzony czas. Naprawdę świetnie.
No nie przypuszczaliśmy, że będzie takie obłożenie. Bo my przyjechaliśmy tutaj wczoraj wieczorem, koło 18, coś takiego. No to cudem mieliśmy jedno jedyne miejsce i dobrze, żeśmy się nad nim nie zastanawiali, bo chcielibyśmy zostać na drodze, a tak to sobie zacumowaliśmy w fajnym miejscu. No, dobra. To co, widzimy się wieczorkiem.
Albo po południu, zależy, co my wymyślimy.
<laughs> Tak, co się nam w ogóle jak się nam dzień ułoży.
I dlatego lubię caravaning w tym, że jedziesz i nie wiesz, co cię czeka następnej godziny i co ci wpadnie głupiego do głowy.
Dokładnie, plan trzeba mieć jak najbardziej, a <laughs> robić swoje.
Dobra. No to ciao. Kończymy wieczór ostatni na Kalamenach. Uczcimy to grillem. Bardzo nam się tutaj podoba. Paweł z Martyną zaliczyli nawet kąpiel.
<laughs>
Ze mną.
Tak.
I szybki powrót do przyczepy.
Szybki.
Bardzo szybki. W życiu nie widziałam, jak tak szybko przebierają nogami. <laughs> No, tak my siedzimy i no, palimy sobie tutaj grillika. Ja was pozdrawiamy.
Na magicznym kamieniu.
Nasza miejscówka tutaj, co jesteśmy tak z tyłu, jest najlepsza na świecie. To jest nasza miejscówka.
Jedyna <laughs> wolna, która była, gdy żeśmy tutaj przyjechali.
Jak ktoś stanie na naszej miejscówce, to proszę nas obowiązkowo oznaczyć, że tutaj był na naszej miejscówce, bo jest świetna.
Kamień zostawiamy dla potomnych.
Tak, można sobie na nim postawić grilla.
Usiąść, bo już jest rozgrzany.
Także my się z Wami żegnamy, albo i się jeszcze jutro zobaczymy. Także na razie, trzymajcie się, dobrej nocy, pa pa!
Praktycznie cały obóz śpi, ale jak tam widać było, zapaleńców nie brakuje. Wszyscy jeszcze się grzeją w kamperach po mroźnej nocy. Też wracam, tylko chciałem zobaczyć, czy faktycznie ktoś tam poszedł na to ciepłe źródła, no i nie myliłem się. Ja wracam, bo mrozik jeszcze jest. O, tutaj jeszcze pozostałości po naszej kolacji.
Po udanym weekendzie trzeba umyć <laughs> przyczepę, bo się trochę obrudziła. Także my wracamy z Kalamenów. I no co? Wracamy do domu, do szarej rzeczywistości. Weekend był cudowny, słoneczny, owocny, spacery i w kąpiele. Ja Wam dziękuję, żegnam się z Wami. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie w komentarzu zieloną żabkę. Na razie, pa pa!
Cześć, właśnie wróciliśmy z Kalamenów i nie chciało mi się wczoraj rozpinać już przyczepy od samochodu. Musimy zrobić dzisiaj szybką akcję, bo dzisiaj musimy podjechać do urzędu. Muszę szybko uwolnić samochód, a wczoraj już wieczorem przyjechaliśmy i naprawdę, naprawdę mi się już nie chciało. Zobaczmy. Kurczę, <laughs> zapomniałem o moim pomocniku. Ciki, chodź. Jest. No już, w porządku. Gdzie byłaś? Co? Chodź, idziemy odpiąć przyczepę. To jest nasz pies. Chica. Chica. Ale ona nie ma czasu, ona musi pilnować swoich spraw. A my zajmiemy się dalej rozpinaniem.
No i dobra, tak to u nas wygląda. W lekkim skrócie. Przyczepa jest odczepiona od samochodu. Zostały jeszcze lusterka, ale jeszcze wrócę wam coś pokazać odnośnie tych podpór i poziomowania, jak ja to robię. No taki mały patent tani. Tutaj mam taką poziomicę, która mi pokazuje, w jakim poziomie jest przyczepa. Ona teraz nie jest wypoziomowana idealnie, bo to nie o to chodzi. Natomiast na wyjazdach już jest to ważne. Ważne jest wypoziomowanie przyczepy na wyjazdach dlatego, po pierwsze, lodówka jest tak zwana absorpcyjna i ona, żeby poprawnie działała, ta wymiana tych czynników, żeby się poprawnie odbywała, ona musi być dobrze wypoziomowana. Wiadomo, jakieś tam procentowe odchyłki mogą być, ale generalnie musi być dobrze wypoziomowana. A druga sprawa, woda, odpływy wody. No, dom stoi zawsze w poziomie i zawsze te odpływy i z rynien, i z sanitariatów, i tam zawsze są pod jakimiś tam spadkami robione. No i dlatego tutaj też przyczepę na każdym innym miejscu nowym trzeba wypoziomować, żeby te spadki tej wody zostały w odpowiednich kątach. No i musi tak być. <laughs> No dobra, zostały jeszcze lusterka do odczepienia. Ale to już jest zabieg raczej szybki i łatwy. Gorzej jest dla mnie w drugą stronę, czyli montaż tych lusterek. Montaż jako tako w sobie jest ok, tylko nienawidzę ich potem ustawiać. Wiadomo, tutaj samochodowe mamy regulację od środka, guzikami, super, Ameryka. No a tutaj za każdym razem to moje od kierowcy jest ok, bo przez szybę otwartą sobie ustawię, ale tam muszę albo biegać, <laughs> wyskakiwać z samochodu i wskakiwać, albo najczęściej to już tak doprecyzowane to jest przez moją żonę, jak już siedzimy w samochodzie przed samym wyjazdem.